Dzisiaj witam Was w odcinku z openingu. Możecie zobaczyć, mam dopiero pierwszą postać, ale zobaczcie, ile mam pieniędzy i ile diaksów. I właśnie dzisiaj za te diamenty otwieramy chesty. Zaczynamy od Megaboxa. 202 pieniądze i oczywiście wiecie, czemu jest taka tekstura, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda w środku i wiedzieć, z jakiej skrzynki co może wylecieć. Dobra, i teraz Brawl Box zwykły. 45 złotych i co mi wyleci? I bo, nawet dobrze. Już można zobaczyć, że mam bo i Penny. A chciałbym mieć Leona. Dobra, i znowu Megabox. Otwieramy 209 cashu. I dalej. Co
Nie.
Kto to powiedział?
A skąd mam wiedzieć?
Widzieliście to? Kruk, Spike, kruk, kruk. I nic mi z tego nie dropnęło.
Tam były trzy kruki i dwa spajki.
O co tu chodzi? No, jeden Spike, ale...
A okej.
No, a jakbyście się pytali w komentarzach, kto tutaj gada, oprócz mnie, to jest mój kuzyn, ze mną nagrywa dzisiaj.
Barley. Jej.
Teraz się wygłupia. Dobra, pomijając to.
Może nawet dzisiaj zrobimy odcinek, jak będziemy grać w Brawl, ale to może.
Brock. No, w Brawl Starsa może nawet wrzucę odcinek.
Chociaż nawet w niego teraz gramy.
No, gramy sobie, ale teraz jest typowy opening. Gene! Tak! Mamy sticka! Zarąbiście! Jeszcze jakby legenda dropła.
Już oby kruk.
Kruk? Barley.
Albo ten Spike.
Kelner. No, Spike. Kruk, Spike, a Leon jest najlepszy w grze. Ma najlepszego damage'a.
Minęliśmy sobie Spike'a, drugiego Spike'a i kruk.
Kruk! Tak!
Kruk!
Legenda! Zarąbiście! Jeśli ktoś z was się cieszy, to niech napisze w komentarzach. Jeśli się ktoś z was cieszy, że mamy kruka. Rico. Nawet nieźle. To jest epic. Jakbyś nie wiedział, Rico to jest Rare, czy tam epic.
Pamiętam, gdy grałem se pokój wczoraj z tobą.
Jest! Znowu Gene!
Pamiętasz, gdy se wczoraj zagraliśmy?
No. Ja grałem Bullem, ty grałeś Poco, a mój brat grał El Primo.
Graliśmy
Dobra, Carl. Zobaczmy, co mamy. Shelly, Brock, Bo, Carl, Barley, Rico, Penny. Gene. I jest Kruk!
razy 30.
No 30 mam do podlepszenia go na trzeci power. Mam go do podlepszenia. Tara! No. Za Tara jest spoko.
Tam była Shelly do podlepszenia.
Tara... <laughs> Tara to jest Mystic, jakby ktoś nie wiedział.
No świecą się te okienka.
Ale sobie pomyślcie
Poko!
ile ja pieniędzy zużyłem, żeby kupić 2500 gemsów. I naprawdę to specjalnie wszystko dla was.
Jakieś tak 100 złotych.
Zużyłem 250 zł. 100 zł jest za 1000, a ja zużyłem 250 na 2500. No nie, prawie kruk. O, Pam, nie miałem jej jeszcze nigdy, pierwszy raz. Ale mój brat jest dobry w Brawla i mi zawsze mówi co i jak. Ja w sumie...
Powiedz, ile masz pucharków.
Leon! Pucharków mam w tym momencie 0, bo jeszcze w ogóle nie grałem. Pucharków mam na tym koncie 0, bo dopiero co sobie zresetowałem konto. I no,
Ale wtedy miał ten, przed resetem miał chyba ten.
przed resetem miałem 3000 około.
No.
I mój kuzyn potwierdzi, co nie, Patryk?
No ja teraz mam ten 4. No tak.
No, 4000 masz, nie?
No, dokładnie.
Mogłeś powiedzieć 4000, a nie 4, bo nie każdy mógł to zrozumieć, nie? Patrz, same fioletowe. No i jeszcze...
Fiolet.
No fioletowe...
Kolejny ten, megabox.
Dużo pieniędzy zdobywa się na tym.
Zaraz będziemy musieli zrobić cięcie.
No zaraz będzie cięcie, żebym dokupił więcej gemów. Bo mam dużo pieniędzy, no i mogę sobie ich dokupywać ile ten. A jeśli ktoś pominął, to dzięki tej teksturze lepsze rzeczy dropną. O, do Shelly dostałem. Nity, Colta, Bula, Jessie, nie mam Dynamike'a.
El Primo.
No i ten Primo nie mam, a mam Kruka.
Nawet Franka.
Przecież nie mam podstawowej, drugiej postaci podstawowej, nie? Ale mam już legendę. No, to jest trochę dziwne.
Bardzo.
No.
Nie.
Nie! Czy wy to widzieliście?
Leon zrobił.
Jak ja doceniam Leona, to ja...
Nie chciałem nim zagrać.
Szkoda, że go nie masz. Bo... No tam był Franka z drugiej El Primo. No.
Niedługo cięcie.
Colt. Dobra. Takie rzeczy z megaboxów się rzadko dropią, więc warto nawet czasem zużyć pieniędzy na Colta. Bo nie trzeba zdobyć pucharów.
Spike nie. Rico. Mam już go. Ale sobie pomyśl, Patryk, jakbyśmy w tym odcinku zdobyli wszystkie karty, to bym znowu musiał resetować grę, nie?
No. Ją nawet chyba zresetujemy.
No.
Spoko.
W porównaniu do tego, że brakuje mi dokładnie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kart do końca.
A jest 24 chyba. Albo 3. Bo to było też z 20.
Czy Mortis jest nowy? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tak.
Tak, zdobyłem nową postać. A jeśli widzicie, że zwykłe Brawl Boxy są za free, bo tutaj jest za free. Z tego powodu, że dzięki tej teksturze okazało się, że Brawl Boxy mogę otwierać za friko. I to mi no co 30 sekund.
Co 30 sekund.
I to jest dziwne bardzo, bo to jest niby hak, niby nie hak. No i to jest dziwne. Dobra. Jeszcze tylko...
Spike był Shelly.
No.
5.
Nie zdobędziemy chyba w tym odcinku. A w sumie przecież ja i tak dokupię gemów. Jak chodzi o ten odcinek, to dokupię gemów.
No i to był ostatni.
No.
No i będzie cięcie.
Zaraz robię cięcie. Zaraz będzie cięcie, no i dokupię gemów. Dobra. I teraz robimy cięcie i dokupię sobie gemów. Dobra. Jestem z powrotem. Po cięciu możecie zobaczyć, że pieniędzy mam już mniej, bo sobie pieniądze zresetowałem, a gemów mam za to dużo.
No w sensie ja podlepszał.
No podlepszałem dużo rzeczy. Dlatego na przykład do bóla mam teraz tylko jeden. Karl, tak, Karl. 15 do Karla. I lecimy dalej, nie?
No.
Sobie wyobraźcie, ile ja dla was pieniędzy zużywam. Dlatego proszę, pod tym filmikiem
Dzisiaj już chyba tak z 3 ten.
no, do tego odcinka zużyłem 450 zł i to wszystko dla was, więc proszę doceniajcie to i zostawcie suba i łapkę w górę. Proszę, bardzo was proszę. Bo jeśli dla was to nie obchodzi, że ja zużyłem dla was, po prostu dla was, żebyście mieli co robić na YouTubie, zużyłem 450 zł.
<coughs> Doceniajcie to bardzo proszę. Bo za te pieniądze naprawdę niezłe rzeczy można kupić sobie, nie? I wystarczy, żebyście zasubskrybowali i będzie nowy odcinek z openingu. Jeśli tego chcecie. Jeśli tego nie no.
A może nawet z rundek?
Jeśli tego nie chcecie, to po prostu napiszcie w komentarzach, że nie chcecie, a jeśli to chcecie, to napiszcie tak w komentarzu, jeśli chcecie, a paruwa, jeśli nie. <laughs> I będzie śmiesznie.
A jeżeli chcecie, żebyśmy rundkę zagrali, to ten.
No, ale rundy gram tylko po resecie, żeby miało większy sens. A nie, że mam wszystko i każdą rundę będę wygrywał, nie? To zawsze po resecie będę grał.
Frank.
O, Frank w końcu, nowa postać. Patrzcie, nie mam Nity, Jessie, Dynamike'a i Spike'a.
Ja mam Nitę.
No 4 nam brakuje. No ale Nita jest trudno dropnąć z takiego dobrego chesta, nie? Mamy Daryla? Chyba tak, nie?
No.
Kto nam brakuje? Nita, Jessie, Dynamike i dwie legendy. Dobra. Czyli tego z Afryka otworzę jednego.
I legendy raczej nie będzie.
No wiem, ale wolałbym, żeby chociaż Nita!
Nita.
Tak, nowe. Dobra.
Chociaż coś.
No.
Mega box. I potem w końcu zresetujemy konto.
Mhm. Na odcinku będę, na nowym odcinku, jeśli go będziecie chcieli. A właśnie, dobijcie przynajmniej 5 łapek w górę, bo to pierwszy taki odcinek. Wcale nie ma dużo subskrypcji, nie? Dlatego proszę was tylko o 5 łapek.
No tak
I to chyba nie jest za dużo. 5 łapek, no i będzie nowy odcinek. Z openingu albo głosujcie. W komentarzach napiszcie, czy chcecie opening, czy chcecie jak zobaczyć, jak gram.
w trzech.
No, w trójkę. Ja, mój brat i mój kuzyn Patryk, który obok mnie siedzi i ze mną nagrywa.
Już wiem, jaki będziemy mieli ten team.
No, ja bym był Bullem,
Ja bym był Poco.
Patryk by był Poco, czyli typowym healerem, a mój brat byłby El Primo. No, a więc tak. Dobrze nam idzie póki co, niezłe rzeczy się dostaje. O, znowu Jean.
Jean nawet dobra postać, ja bym chciał go mieć tak naprawdę.
No, ale takie 450 zł na jeden odcinek to i tak dużo, więc więcej nie chcę już w tym odcinku zużywać, nie? I jak zużyję te pieniądze, to ten. Jak zużyję wszystkie gemy, to już nie. To już nie gram, nie? I będzie ten.
Potem może nagramy ten gierka.
No, jak gramy, tylko musicie ten.
Wbić 5 łapek w górę.
No.
Jest legenda!
Leon.
Zarąbiście!
Tam chyba była jeszcze obok druga.
Pod koniec legenda! Prawie już koniec odcinka jest i no, bo widzicie, że zostało już tylko 500 gemów, a ja do końca gemów tylko gram.
A to już legenda.
I już i jest druga legenda, jeszcze tylko niech nam się Spike trafi. Leon, jest jeszcze Spike'a by się przydało trafić.
O, jedyny Spike, chyba że gemy się skończą.
Spike jest częsty, jak chodzi o megaboxy, ale naprawdę Brock, czyli po imieniu Patryk.
Rocket. Okej.
No w sumie możecie czasem nie zrozumieć tego, co Patryk powie, bo Patryk po swojemu... O!
Kruk.
Kruk! Patryk po swojemu nazywa, więc można czasem tego...
No ogólnie to rzadko czytam nazwy, bo nie chce mi się.
No Patryk się słabo zna akurat na tym, długo gra, bo ma 4000 pucharów, ale naprawdę rzadko co ten.
Jej.
Rzadko coś sobie pogra. Od kiedy nabił 4000, rzadko gra w to. Ale sobie zresetujesz, nie Patryk? No i ten.
No. Raz już zresetowałem.
No i dobra, mamy ostatni chest.
I co będzie, co wydropi oby ten Spike.
Jeśli będzie Spike, to jestem największym farciarzem. Nie, Daryl. Dobra.
No to
I to by było na tyle. Możecie zobaczyć, ile rzeczy zdobyłem.
dwie, trzy ci brakują.
3 rzeczy. Spike mi brakuje, Dynamike i Jessie. No. I to by było na tyle w tym odcinku. Na razie. I no, pan, wbijcie te 5 lajków, żeby był następny odcinek. Chyba za dużo was nie proszę. Dajcie suba. Dryndajcie dzwonkiem. I ten. Przede wszystkim zagłosujcie, czy ma być w następnym odcinku opening, czy runda.
Czy runda?
No, to możecie napisać w komentarzu pod filmem. I na razie.